Jedenasta edycja konferencji O F M A, Ogólnopolskiego Forum Mediów Akademickich. Nie pierwszy raz tutaj jesteś i nie pierwszy raz wypowiadasz się ogólnie o mediach. Moje pytanie a propos i panelu, i tego, co się tutaj działo. Powiedziałeś, że ważny jest spokój, jeżeli chodzi o emocje u dziennikarza, zwłaszcza jeżeli chodzi o politykę. No dobrze, tylko te pokolenia, które są teraz, które wchodzą do mediów, które interesują się tym, co się dzieje i chcą zadawać jak najwięcej pytań, są też bardzo wrażliwe i często mówi się, że są przewrażliwione. Jak ty do tego podchodzisz i czy uważasz, że to może pomagać, czy, czy raczej utrudniać pracę dziennikarską?
To jest dobre pytanie, ale też trudne pytanie. Generalnie uważam, że nie ma nic złego w tym, że ludzie są wrażliwi. Co więcej, uważam, że wrażliwość to też pewna otwartość, to też dostrzeganie pewnych rzeczy, czucie, widzenie i w takim jakimś głębszym w ogóle wyrazie naszego istnienia wrażliwość jest bardzo istotna. Ale też rozumiem, że trochę łączysz, no nie wiem, na przykład agresywny język polityki z tą wrażliwością i z tym, jak może to oddziaływać na młodych ludzi. Ja w ogóle mam taką przykrą refleksję, że politycy, uważam, że ich odpowiedzialność za język debaty publicznej jest ogromna. Że oni sobie nie zdają z tego sprawy. Albo co gorsza, zdają sobie z tego sprawę i z premedytacją obniżają ten język. Sprawiają, że on jest na coraz niższym poziomie, że jest pełen agresji, złych emocji, złych słów. I jest takim językiem, który sprawia, że gdzieś na końcu tej drogi to, co mówią, dociera do jakiejś młodej osoby i ona właśnie w ramach tej wrażliwości, o której mówisz, może poczuć się źle, może znaleźć się w jakimś kryzysie, albo jest już w kryzysie. I to, co robią politycy, wzmacnia ten kryzys. A ja uważam, że politycy są od tego, żeby sprawiać, żeby ludziom było lepiej. Pod każdym względem i w każdym wymiarze, tym takim dosłownym i niedosłownym, materialnym i trochę abstrakcyjnym. Więc to jest też pytanie o odpowiedzialność ze strony polityków, jak oni mówią, jak opowiadają, jak toczą debaty, żeby uwzględniać tę wrażliwość. Wiesz, to też jest o tyle dobre pytanie, że ich zrozumienie dla wrażliwości ludzi kolejnych pokoleń nie zawsze też jest tak wysokie, jakby mogło być. I na przykład starsze pokolenia polityków, nie chcę tutaj nikogo ze względu na wiek wykluczać albo klasyfikować, ale nie dostrzegają pewnych rzeczy, nie dostrzegają tego, jak się zmienia też oczekiwanie kolejnych pokoleń, rozumienie świata i myślę, że tutaj też przydałaby się jakaś refleksja.
A czy to wzmaga w tobie taką irytację i takie negatywne uczucia? Bo mam wrażenie, że przez to, ile już jesteś ogólnie w tej, i w dziennikarstwie, i, i trochę też w polityce, no bo chcąc nie chcąc jesteś z tym związany, dużo się pewnie już nauczyłeś kontrolować te swoje emocje i trzymać to na wodzy. I takie pytanie, które mi się nasuwa, to co jest w stanie wyprowadzić cię z równowagi? Co cię irytuje? Czy to w Sejmie, czy w dziennikarstwie, w ludziach?
Bałem się tego momentu w swoim życiu, kiedy usłyszę, że już tyle jestem w dziennikarstwie. I no, no, no ale trochę już jestem swoją drogą, tak. Mm.
Co mnie najbardziej irytuje?
Co jest w stanie cię wyprowadzić z takiej równowagi?
Mnie wyprowadzić z takiej wewnętrznie wiele rzeczy, no, ale staram się nie dać wyprowadzić politykom z równowagi, bo wiem, że to jest ich jakieś oczekiwanie i narzędzie, próba rozegrania dziennikarzy i deprecjonowania ich pracy poprzez wyprowadzanie z równowagi, więc staram się jednak zachowywać w kontaktach z politykami spokój, co nie zmienia faktu, że bardzo mnie irytuje, smuci i też denerwuje, gdy odczłowieczają, dehumanizują, wykluczają, sięgają po język, którego konsekwencje są bardzo bolesne dla wielu osób, ale oni mają to gdzieś. I oni wiedzą o tym, ale mają to gdzieś. Bardzo mnie to irytuje. Nie cierpię tego, jak to robią. Nie cierpię.
Podobnie mam wrażenie, że wypowiadałeś się o niektórych influencerach, influencerach i o tym, na co mają przyzwolenie, przez to, że działają na trochę innej platformie. I możesz robić tak naprawdę to samo i na YouTubie, i w telewizji, ale masz trochę inne prawa, trochę inne możliwości i na co innego masz przyzwolenie. I pytanie teraz, co twoim zdaniem powinno się zrobić, żeby te media w przyszłości właśnie były odpowiedzialne, brały za, za te swoje słowa i przekazywaną wiedzę odpowiedzialność, żeby były po prostu lepsze i może nie tyle niekrzywdzące, co po prostu i sprawiedliwe, i moralne.
Dużo rozmawiamy o języku polityki, debaty publicznej. Ja uważam, że też wszyscy dziennikarze, osoby prowadzące działalność publiczną powinny po prostu pilnować języka, brać odpowiedzialność za treści, które pojawiają się w ich programach i robić wszystko, no, żeby świat był le- lepszym miejscem i żeby te skrawki rzeczywistości, za które odpowiadamy, były lepsze, bardziej przyjazne. Po prostu, żeby wygrywały dobre emocje, wygrywał szacunek. My nigdy nie będziemy się wszyscy ze sobą zgadzać, bo to by było nienaturalne. Taka jest też istota człowieczeństwa, że żyjemy wszyscy ze sobą, dzielimy świat i nie musimy się zgadzać co do wszystkiego, ale chodzi o to, żeby nie zgadzać się ładnie i żeby przy tym niezgadzaniu się szanować. A żeby niezgadzanie się nie sprowadzało się do tego, że komuś odbiera się podstawowe i elementarne prawa, że jest agresja, deprecjonowanie, pomówienia, wyśmiewanie, bo to nie o to przecież chodzi. Tak myślę. Żeby jednak na końcu pamiętać po prostu o ludziach.
Myślę, że to jest taka bardzo ładna puenta tego, co się i dzisiaj działo na konferencji, i tego ogólnie, co się dzieje w mediach. Bardzo dziękuję za rozmowę.
To ja bardzo dziękuję.